Cześć i czołem, kluski z rosołem. Corinka, wpadło ci coś do oka? To nie byłam ja na pewno.
Ty mi właśnie wpadłaś do oka. O Jezu, ale nie no serio, powiem wam szczerze, że to nie jest zabawne.
Ja ci wpadłam w oko?
O, słuchajcie, jak będziecie nas subskrybować, to wyjmę oko. <laughs> Co my dzisiaj robimy?
Jesteśmy świąteczne, ale niech was to nie zmyli, bo będziemy wam przedstawiać dzisiaj kosmetyki z wyższej półki tym razem.
Czemu nie? Tak jest.
I to będą takie kosmetyki prezentowe. Będziemy wam przedstawiać tak, na różne okazje.
I na święta, i na urodziny można komuś dać, tak. Takie nasze polecajki, które nam się bardzo dobrze sprawdzają.
Din, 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 din.
Dym, dym, <laughs> No się dobrze, dobrze sprawdzają i nam się naprawdę bardzo dobrze na nich pracuje.
Jedziemy. Naszą pierwszą polecajką będzie paleta z Pat McGrath.
Pat McGrath.
Jedziemy na grubo.
Myślę, że nie wszyscy mogą wiedzieć, kim jest Pat McGrath. Jest to make-upistka światowej sławy. Naprawdę ma bardzo dobre kosmetyki, ale dosyć drogie.
Drogie.
No dobra, otwieramy.
Otwieramy?
No co, paleta jest naprawdę bardzo ładna.
Do, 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 do.
Każdy z tych cieni to jest piękne masełko, które się nie osypuje. Przepięknie można zrobić i właśnie takie bardzo rozświetlone oko, można zrobić matowe, bardzo fajne smoki.
No ja uważam, że przede wszystkim ta paleta, no nie uważam nic. Tak, dobrze, dobrze powiedziałaś.
Dobrze powiedziałam?
Tak.
Nie, już nie chcesz nic dodawać.
<laughs> Nie, to już wszystko dodałaś chyba.
U mnie jest taka dosyć ciekawa historia z tą paletą, ponieważ u mnie ta paleta jest ciut inna niż Magdy, ponieważ u mnie się chyba pomylili i dali dwa takie same cienie. Mam dwa takie same brązy, ale ten brąz jest cieplutki, matowy i bardzo ładnie wygląda na oku.
Żeby Wam to udowodnić, chcemy Wam pokazać mniej więcej te kolory piękne.
Tak jest.
Od którego zaczynasz?
No ja od tego tak w sumie słabo wyglądającego białego, natomiast on na oku i w kontakcie z innymi cieniami jest przepiękny. Sam też jest przepiękny, bo on niby jest biały, a okazuje się, że tak naprawdę mieni się na różowo. Razem z czarnym daje przepiękny kolor, nawet lekko taki fioletowy, z brązem przepięknie wygląda, także no, ja go lubię bardzo.
Ja też go bardzo lubię. Ale moim drugim ulubionym kolorem jest ten taki różowy. On jest, na palecie wygląda, że on wygląda tak typowo różowo, ale tak na dobrą sprawę trochę pomarańczowo, trochę złoto, trochę nawet bym powiedziała lekko w zieleń, zależy pod jakim kątem się na to patrzy, tak.
On nawet tak trochę pomarańczowo nawet, nie? Taki multichrom trochę.
Więc bardzo, bardzo dobry kolor. Ostatnio miałam klientkę, która powiedziała, że kupi tą paletę tylko i wyłącznie dla tego koloru, bo go kocha.
700 zł za jeden cień. <laughs> Ale umówmy się, to jest tak samo jak z torebkami Gucci, czy Louis Vuitton, czy Vuitton.
Można? Można.
Louis
Louis Vuitton. No tak, jak ktoś kocha kosmetyki i interesuje się tym, to jednak chce mieć w swoim kuferku właśnie taką paletę.
Taką paletę.
Ja ją chciałam bardzo mieć, więc ją dostałam w prezencie.
A ja musiałam kupić niestety, ale...
Jeszcze PAT McGrath tam nie wysyła kosmetyków, ale Pat, jesteśmy tu, <laughs> bardzo chcemy dostać.
Hej! Zapraszamy! Chętnie skorzystamy!
Ja jeszcze mam dwie rzeczy z PAT McGrath i po prostu o nich powiem bardzo szybko.
A, okej.
To są, mówię, drogie kosmetyki, natomiast jeśli chodzi o sam korektor, jest kryjący, ale bardzo ładnie zachowuje się pod okiem, nie wysusza, jest pielęgnacyjny, więc i bardzo wydajny. I mój ulubiony, już widać, że już jest połowa, to już jest moja trzecia paczka. Jest to błyszczyk, nazywa się Nektar, dobrze mówię?
A...
Pale Fire Nectar. Bardzo go lubię, nie zastyga, tylko zostaje na ustach i nie trzeba 14 razy go poprawiać i nie zostawia takiego, wiesz, takiej popękanej, brzydkiej skorupy.
Takie, tak. I nie robi się glut też taki, bo czasem jest tak, że jak się nakłada i robi się po prostu glut między śród.
Przepiękny błyszczyk. I nie robi się glut. Nie. To właśnie tego nie robi. No to tak.
To co, jedziemy, Laura?
Zdecydowanie.
Słuchajcie, ja akurat mam trzy bazy. Wiem, że jest chyba jeszcze, są dwie.
Dwie. Jeszcze dwie, czyli 5 różnych baz.
Tak. Oczywiście no są one już niestety, ale
Zużyte, no.
końcówkami.
Także Laura też bardzo chętnie.
<laughs> Zapraszamy na nasz kanał.
<laughs> Może się napisać.
Otóż tak.
Baza nawilżająca, bardzo mocno nawilża, ale nie zostawia takiego lekkiego filmu i ładnie się skleja podkład z podkładem, dokładnie.
Z podkładem.
Blurring dla ludzi, którzy nie chcą się świecić, nienawidzą w ogóle takiego lekkiego połysku na buzi, no to jest sztos.
Ale ta baza, ja uważam, tak jak przetestowałam, ten blurring jest bardziej przystosowana do cery, jakby można powiedzieć, lekko suchawej. Bo testowałam ją na tłustej skórze i niestety podkład mi się ważył.
To ja się wtedy zupełnie z tym nie zgodzę, ponieważ ja ją tylko testuję na osobach, które mają tłustą, ale wcześniej muszę ściągnąć sebum, czyli jakby oczyścić twarz.
I ostatnia?
Perfecting. No ta baza jest w sumie taką mieszanką tej hydrating i jest jeszcze taka protecting. Jak ktoś chce mieć bardzo delikatny make-up i żeby ta buzia jednak nie wchłaniała wszystkiego, co jest w podkładzie, to ta perfecting jest idealna. Perfect.
Perfekto.
Perfect. Perfect.
Kolejną polecajką, na przykład w moim przypadku, będą to błyszczyki z Fenty Beauty, które uważam, że niestety, znaczy, przepraszam, jeszcze raz, są za małe, tak, ale uważam, że Fenty Beauty ma jedne z najlepszych na rynku błyszczyków, zwłaszcza te Gloss Bomb.
Bardzo. Są za małe. <laughs> Te małe. Tak.
Dlaczego? One są naprawdę, jak się nakłada ten błyszczyk, tam się nic nie waży. Utrzymują się super, bardzo podobnie jak do PAT McGrath. Jak się błyszczą naturalnym po prostu blaskiem swoim.
Przepięknie.
Ma się wrażenie, że One po prostu aż odbijają się od światła, dają efekt wypełnionych ust, nawilżonych.
Fajnie też bardzo nawilżają przede wszystkim, bardzo nawilżają i mają tam w środku jakąś chyba pielęgnację, nie wiem, co tam jest w środku, naprawdę są naprawdę bardzo fajne.
Tak.
Na zimę naprawdę idealne.
Ja mam akurat tą Fantasy, nie, Fenty Glow Fantasy.
Tej nie mam akurat, ale chcę zobaczyć. No.
Mam ją akurat na ustach, ale jeszcze dla Was wzmocnię ten efekt. Zobaczcie, jak się pięknie mieści.
Pięknie wygląda, no.
Pięknie. Jaką mamy kolejną polecajeczkę?
Polecajkę, no jeśli ktoś chce mieć bardzo delikatny, rozświetlający podkład albo bazę pod podkład, taką, która wyrównuje koloryt, to ja polecam zdecydowanie. To nie jest dla osób, które mają tłustą cerę, ale jest dla osób, które lubią przepiękny glow. Można go nakładać na podkład, można nakładać to pod podkład, jako bazę.
Jako bazę?
Jest to Charlotte Tilbury Flawless Filter. Naprawdę, jak buzia wygląda jak po filtrze, dokładnie.
Razem z tym podkładem matowym.
No tak, i wszystko mi się da. Drugą moją polecajkę, jeśli chodzi o Charlotte Tilbury, to jak najbardziej jest właśnie ten podkład, który jest bardzo mocny, ale jego nie czuć na buzi, nie zastyga, nawilża bardzo mocno buzię i to nie jest taki wysuszający, chociaż bardzo, bardzo mocny podkład, ale jest dosyć drogi, natomiast jest bardzo wydajny.
Mocny. Wydajny. To jeżeli chodzi o podkłady, to w moim przypadku nowością w moim kuferku są jabłuszka z Kat Von D.
Kat Von D.
Tu mam akurat light i medium, dwa kolory i uważam, że naprawdę są bardzo, bardzo dobrymi podkładami. Kat Von D zrobiła bardzo dobrą konsystencję tych podkładów. One są lekko masełkowate, ale bardzo dobrze kryjące. To trzeba zaznaczyć. Wystarczy odrobinkę tego podkładu i on po prostu zakrywa nam wszystkie niedoskonałości na twarzy.
Tak jest. No i co można jeszcze powiedzieć o Kat Von D? No przede wszystkim nie jest testowana na zwierzętach, a to na pewno nas wszystkich interesuje.
Yeah!
To jest super.
Bardzo dobrze, super.
Kolejna moja polecajka to hialuronowy puder by Terry. Francuska firma, to już jest moje piąte czy szóste pudełko. Bardzo go lubię, pięknie pracuje, matuje i pięknie pracuje z buzią, nie zastyga i jest no, wszystko to, co lubię właśnie w make-upie, żeby to wszystko nie było taką maską, tylko pracowało razem z dniem.
A czy on jest w twój w kolorze? Bo ja mam taki transparentny biały.
Ten jest akurat, ja mam, tu w kufrze też mam transparentny, to jest akurat mój kolor, bardzo ładnie pasuje. Tak naprawdę ten transparentny i ten jest idealny dla mnie.
Ja mam z kolei, jeżeli chodzi o puder Givenchy, Prisme Libre.
Prisma.
On jest bardzo delikatnym pudrem. On ma leciutkie drobinki takie rozświetlające.
A, okej, a pokaż mi. Ja go nie znam.
Więc Jeżeli na przykład nakładamy dość mocny podkład, spokojnie możemy w strefie T przypudrować takim lekkim pudrem z lekkimi drobinkami i bardzo ładnie zastyga, bardzo ładnie łączy się z podkładem i utrzymuje go naprawdę na bardzo, bardzo długo.
Ale też ładnie wygląda, naprawdę. Wam tutaj pokażę. No naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Piękny.
Jeśli chodzi o pudry, to moim również numerem 1 jest pudr z Laury Mercier. To jest akurat dwójeczka, mam jeszcze jedynkę. Żeby nie było, że jestem gołosłowna, to mam również Laury Mercier. Niestety, no tutaj już jest dziura, <laughs> ale jeszcze tutaj końcóweczka jest jakaś, <laughs> więc jeszcze coś tam z niego wydłubię.
Z dziurą.
To jest jedyneczka. Jedyneczka jest bardzo delikatna, można go nakładać na całą buzię, wygląda bardzo zdrowo buzia po tym satynowym pudrze. I teraz Wam też pokażę, tutaj zmyję sobie ten poprzedni puder i pokażę Wam, jak wygląda. Skóra wygląda tak normalnie, a po tym pudrze jest świetlista.
Czy do tłustej cery polecasz go?
Jak najbardziej do tłustej również, dlatego że on ma w sobie troszeczkę pudru i tego talku, ale zastyga razem z buzią i tworzy właśnie taką satynową powłokę na buzi. Jest idealny nawet dla właśnie takiej tłustej skóry.
Super.
No.
Ja teraz to wykorzystam, bo akurat
Akurat się świecisz.
się świecę.
Akurat się świecisz i akurat ja się też świecę, więc <laughs> możemy
Więc cyk, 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 cyk.
to zróbmy to.
Proszę bardzo.
Cyk, cyk. Na całą buzię.
I ogarnięte.
No dobra, co my tutaj macie jeszcze mamy ciekawego?
Ja bym chciała jeszcze koniecznie polecić swoje standardowe Diory Backstage. Tu akurat też już mam dziurę niestety. To są bronzery. I tu był jeszcze <laughs> rozświetlacz taki delikatny, ale niestety już go prawie nie ma.
Pokaż ten. Ten to jest taki bardziej kontur, nie? Ten jest, no, naprawdę super.
Tak, te są z konturem. I to są, tu były dwa odcienie zimne, rozświetlenie jasne plus bronzer.
I ciemny. Bardzo ładny kolor.
Do konturowania buzi, nawet do konturowania oka jak najbardziej się nadaje.
Bardzo wydajne.
I mając dwie na przykład takie paletki, gdzie ta paletka jest takim typowym rozświetlaczem, ale można też spokojnie stosować je na oczach, więc dwiema paletkami możemy spokojnie zrobić oczy i konturing, plus rozświetlenie.
Tak jest.
One są oczywiście, no nie oszukujmy się, 200 parę złotych kosztują, cztery takie właśnie kolorki w jednej palecie, ale są bardzo wydajne.
Bo 200 coś, 200 zł. To bardzo wydajne są.
Te rozświetlacze dają efekt takiej tafli wody, pięknie się mienią. Jest ich chyba 4 albo 5 różnych
I różowe, i bardziej takie fiolety, i pomarańcze.
rodzajów. Tak, różowe. Jedna jest taka chyba, była to pierwsza standardowa, gdzie był bronzer, róż, szampański taki kolor i biel chyba.
A pokaż mi ten bronzer, tutaj też jest jakiś rozświetlacz?
Tu był rozświetlacz, ale już go nie ma.
A, okej. Aha, był. I się zmył. A jest jeszcze coś tam na...
Coś tam wydłubiesz?
Ale faktycznie jest taki brązowy. No super, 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 super.
Więc No, Dior Backstage, polecanko, hiper.
Czekaj, bo właśnie ci rozwaliłam to pudełko, <laughs> przepraszam.
Ono i tak już było sklejane. No ja mam jedną taką małą anegdotkę, że kiedyś zostawiłam ten Dior otwarty na podwórku, bo się pokruszyła i chciałam zrobić tam śmery bajery.
Alkoholem, tak, żeby to ją naprawić.
Żeby ją naprawić, niestety się nie udało, zostawiłam ją otwarta, przyszła burza i wszystko wymyła.
Przyszła i nie ma. I ja to, co mam dzisiaj na ustach, też polecam. Bardzo fajna czerwień z Yves Saint Laurent Tuber 21. Fajnie zastygająca, ale nie robiąca skorupy na ustach, też nawilżająca. Czerwona pomadka na święta idealnie, na walentynki. Można się całować. <laughs>
A odbij na ręku?
Odbija, nie, nie można się całować.
Nie można.
Dobra, ale umówmy się, nie?
<laughs> Nie można, nie
Przynajmniej będą ładnie wyglądać. Możesz powiedzieć, możesz mnie pocałować, ale później. Bo mam teraz na ustach czerwień z Yves Saint Laurent. I'm sorry.
Na bogato. Moim ostatnim produktem, który bym chciała polecić, no to jest Must Have KKW Beauty.
KKW, czyli nie do dostania u nas w Polsce. To znaczy nie, w Shopaholic Dolls można dostać.
Niestety. No tak, ale oni też ściągają.
Ale oni tak ściągają ze Stanów.
Są różne takie strony internetowe, które ściągają kosmetyki ze Stanów. Można je kupić oczywiście tam. Można też bezpośrednio kupić przez stronę Kim Kardashian. Ale no ogólnie rzecz biorąc, to jest produkt, który musicie mieć koniecznie. Fajne jest to, że w tym produkcie bardzo ładne opakowania.
Ładne opakowania są.
Ten produkt jest bardzo duży, bardzo wydajny, bo on ma tutaj 118 ml, ale też są wersje mini takie travelowe i też starcza naprawdę na bardzo, bardzo długo.
A co to jest? Co to jest? A. Są.
A co to jest? To jest balsam do ciała, który pięknie nawilża, ale też pięknie rozświetla.
Taki rozświetlający. To na ręce możesz pokazać, bo to naprawdę fajnie wygląda.
Ja mam pearl, bo są trzy kolory.
Jest brąz, pearl
Jest brąz, pearl i taki jasny, jasny taki.
i gold. I gold.
A gold, tak, tak.
To jest pearl, jest jasny.
Tylko dobrze właśnie wstrząsnąć nim przed użyciem,
Ale jeśli chodzi o gold, to nie polecam. Szczerze, nie polecam. Bardzo polecam brąz, bardzo złoty, ale gold i ten, czekaj ci to, może się zaraz uwalisz, takie będzie fino z tobą.
bo jest za bardzo złoto taki już. Zobaczcie.
I pearl, i brąz przepięknie wyglądają, ładnie zastygają i kokosowo pachną.
Patrzcie. Pięknie. No, to prawda. Na wykończenie całego ciała, czy na nogi, czy na dekolt, czy na ręce, spokojnie możemy, zastyga, nie brudzi.
Zapach jest piękny.
A ty, kochana, czym kończysz?
No, kończę, nie no, mam coś tutaj, bo tu leży bardzo ładna <laughs> paleta, ale to jest akurat twoja.
Nie masz już nic? A nie chcesz nic o niej powiedzieć?
Mogę o niej coś powiedzieć.
Powiedz.
Nie, ale
Poczekaj, poczekaj.
tak naprawdę to nie jest moja paleta, to jest Madzi paleta, ale ja tę Hourglass znam już bardzo długo i pierwsze moje paletki, w sumie one się nie zmieniają jakoś bardzo kolorystycznie, ale ta paletka jak najbardziej polecam je, to są i pudry, i róże, i brązy, Przepięknie, tak, rozświetlaczek, przepięknie satynowo wygląda buzia.
Rozświetlacze.
Nie można sobie tym zrobić krzywdy, bo naprawdę jak się nakłada na pędzel, to nie jest tak, że możesz sobie walnąć i taką jakąś dziurę zrobić. Przepięknie się nakłada, przepięknie wygląda na buzi. Może nie, akurat nie pachnie, <laughs> nie pachnie,
<laughs> Nie pachnie. Ale będzie dobrze służyła na pewno.
ale będzie dobrze służyła. Dokładnie.
Wiemy, jesteśmy świadome tego, że te kosmetyki są dość drogie i nie każdego na nie stać, ale jeżeli rzeczywiście byście chcieli zrobić taki wyjątkowy prezent i kogoś obdarować takim drogim prezencikiem, zdecydowanie jak najbardziej możecie coś z tego wybrać i osoba obdarowana będzie na pewno bardzo, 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 bardzo zadowolona.
Dokładnie. To zdecydowanie, tak, to zdecydowanie to któryś z tych kosmetyków.
Moi drodzy, subskrybujcie nas
I komentujcie nasz kanał.
i lajkujcie.